Dobra, jestem na wyjściu. Dobra, jest, easy. Jestem. Dawaj, D J, błagam! Błagam! Ale ty, D J, się błyszczysz.
Muszę jakoś oświecać ci drogę.
Witamy w Mineshaft. Tak, kopalnia. Ym, powiem tak, D J-u, w kopalni... Kopalnia to już nie jest y, oglądanie kamer i ten. Tam w ogóle kamer chyba nie ma. Mamo, nie jestem w telewizji!
Sorry, the... Let me in. Let me out.
Co ty tu robisz?
Let me out.
Ej! Cześć! Wiesz, że tu zginiemy w pierwsze dwie sekundy.
Nie.
Idzie! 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 Aaaa! Szybko poszło. I tyle z tej gry.
Ej, przetrwaliśmy dłużej niż dwie sekundy.
<laughs> Super! Gratuluję.
Return to lobby.
Uprzedzałem. Uprzedzałem, że ten tryb jest głupi.
Um.
Uprzedzałem. O. Winda. O, spadłem, co jest? I'm proud of you all for taking this job.
Ha?
Y, y, D J, zjechałeś windą szybciej niż ja. The task is quite simple. There are a, cztery generatory and you'll need to keep them down there in operation.
Widzę twoją windę. O, widzę twoje buty.
Just repair them if anything goes south. No, czyli mamy naprawić generatory, tak jak mówiłem. Nobody should be down there, so don't expect anybody to show.
Gram tutaj widzę i
Mhm, nikogo tu nie ma. Mhm. The generators will charge up the explosives down there. Coś tam, coś tam. Tell us about the demolition. The big man wants us to keep it a secret. You're only, you're on your own. Czyli jesteśmy sami. I są... A jednak pięć generatorów, a on mówił, że cztery. Okay. Y, ogólnie wystarczy nam nawet jeden działający. Dobra, teraz speedrun do szafek.
Hmm. Ty lecisz swoją, ja, sw ja swoją.
Do szafy pierwszej lepszej się chowam. Kurna! Ciemno. Oj, umrę. Oj, umrę jak huś. Chowaj się. Dobra, jestem w szafie! Idzie do mnie. Eee! On bez głowy biega, co jest? Uff. Dobra, mamy sześć procent zrobionych, siedem generatorów. Jak... Oj, rozwalił, już wiem którego nawet. Idzie do mnie z powrotem. Jest przy mnie, biegnie do, w twoją stronę bardziej. Oj, oj, oj. O, jestem w dupie. Idzie tu! Przybiegł do mnie! Jezu! On jeszcze jakiś haj, haj. Dobra, nie naprawiam tego generatora, dopóki mamy jeszcze trzy. Bo on tu biega cały czas przy mnie. Teraz pobiegł daleko. Uważaj, D J.
Jest przy mnie.
O!
Jest blisko mnie.
Naprawiam.
Poszedł w twoją stronę. Nie? Gena robił? No to ty wybuchłeś gena.
Tak. Bo go słyszałem.
Pobiegł.
Nie wiem, czy przez ściany, czy obok.
Chyba do ciebie pod... Daleko był chyba. Dobra, ryzykuję, najwyżej umrę. Może mam tu szafę. <gasps> Mam tu szafę, S. Spacją to się robi, czy czym?
Nie wiem. Nie dotarłem do tego momentu.
O, czekaj. Dobra, E. Jezu. O, to był fart. Idzie do mnie. O, obróć się. Obróć się! Jezu. Naprawiłem gena. Oj, zepsuł mi go od razu. No jaki pajac! D J, naprawiasz gena?
Ja.
Pobieg. O, co? Jezu, D J. To nie jest takie trudne w sumie.
To nie jest, tylko po prostu klikam za szybko.
Biegnie. Pobieg gdzieś. Oj, zepsułem, fuck. Już wiem, o co chodzi z tym za szybko.
Do mnie biegnie.
Co do ciebie?
Jest przy mnie.
Okej. No fuck! No, mi sklika.
Jest nadal przy mnie, masz czas.
Super, ale ja tak zrąbałem, że daj spokój.
Jest przy mnie i idzie do ciebie.
Fuck, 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 fuck. Fuck!
<laughs>
D J, mam zero.
zero procent na wygraną?
To też.
No come on! Ile razy można to zwalić?
Idzie! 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 Aaa! Kurwica! Miałem dziewięćdziesiąt parę.
No ja... ja...
<laughs> D J, no co ty robisz? Dobra, easy, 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 mam to. Robiłem. Siedzę w szafie. Jej, mój gen będzie pół roku, jeżeli będę sam go robił. O, dobrze.
Zrobiłem.
To będzie troszkę szybciej. <laughs> Ale tylko minimalnie. Oj. Myślałem, że go słyszę, ale nie wiem w sumie.
Nie jest przy mnie.
No to, to niedobrze chyba. <laughs> Zaraz gen padnie.
A, Jenna mi zwalił, to dopiero co go naprawiłem, no come on.
Jeszcze nie zwali. O, teraz zwali. Wyjdę sobie.
Ja bym poszedł, ale nie chcę go.
Idzie przy mnie.
A, no to niedobrze. Dobra, to siedzę w
Tak się zastanawiałem, czy to ty, wiesz? Tak biegniesz.
A, y, ogólnie jest problem, wiesz jaki? A, tak.
Taki.
<laughs> To, to, taki też, ale, ale po skończeniu robienia genów musimy wyjść. Musimy uciec do wyjścia i mamy ograniczony czas.
Aha.
O, przyszedł do mnie, rozwalę. O kurna, pięćdziesiąt mamy. No idź stąd, czemu on stoi po... What the fuck? Pobieg.
Czego nie zauważy, to dostaje turbo boosta do speeda, czy niezbyt?
W sensie on? O kurwa.
No.
Nie wiem, możliwe. Jest taka bardzo duża prawdopodobność. Fuck, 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 fuck. Proszę szybciej. Gro. Gro. Dobra, easy. Easy, easy, easy. Dobra, mam. No chowaj się w szafie, kurna. Jakby tak mi strollowała gierka, to bym wyszedł.
Dobra, idzie do mnie.
To, to niedobrze. <laughs>
Mu to wytłumaczę.
Dla niego to dobrze. <laughs> O, no i super. I padło.
Naprawiłem to. No i się teraz będzie stał przy mnie, nie?
Dopiero...
Dobra, masz czas.
Właśnie u mnie krążył. Robił lewo, znaczy do tyłu, do przodu jakieś dziwne. Ja go nie słyszę w ogóle teraz przy tym generatorze. Wcześniej słyszałem, a teraz nie.
Też.
O, idzie do mnie. Słyszałem, ale tak pod...
Ja mam długi korytarz przed sobą, więc...
Ja też właśnie! I to jest najlepsze, bo przy tym samym, przy generatorze dosłownie po prawej i po lewej mam te szafki.
Widzę wszystko.
Jaki fart.
Znaczy mam korytarz prosto i jeszcze w lewo iście. No tak ogólnie to ja sobie kurde stoję przy tym generatorze, aż póki go nie zobaczę.
Yep. Same. Ja mam taki długi korytarz, że... No spokojnie. Yep. Chyba zdążę. Tak, zdążę już. O, chowaj się! Dobra. O, D J, sześć dziewięć prawie. Mm. O, D J!
O, akurat.
Mm.
Akurat zliczył na sześć dziewięć. Jest dobrze.
No to, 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 to trochę posiedzimy na tym sześć dziewięć. <laughs> Jeszcze, o, już nie. Za dużo się załadowało. No, to trudno. Ale się wystraszy. O, super! Dobra to było.
Co? Przecież to był... What? Przecież ja nawet nie kliknąłem tego.
Co?
O, naprawiony.
No naprawiony, <laughs> no co? Nie rozumiem.
<laughs> Ej, kumasz, to było dziewięćdziesiąt dziewięć procent, co nie?
Tak jest. No właśnie słyszałem.
Naprawy.
Słyszałem taki wybuch, ale patrzę, zrobione, zielone takie podświetlenie.
Zrobiłem kurde ten.
<laughs> Co, co jest?
Że był kurde dźwięk, co nie tego kurde, co nie?
Tego, tego, no kurde no.
Tego, tego skillchecka.
<laughs>
Prawie było, jest przy mnie, yy, co nie?
No super!
Nagle wybuch, co nie? I takie, ej, o co chodzi?
O. D J tak długo robi tego...
Takie patrzę, o, dwa na dwa, dwa na pięć, jest okej.
D J, D J robi dwa razy dłużej mojego, swojego gena niż ja. A przychodzi do niego i go niszczy pierwszego.
Co nie? Co nie? To jest najlepsze.
Dosłownie twój gen żyje przez jakieś dziesięć sekund co chwilę. Jeszcze dwanaście procent, także nie jest... O! Idzie, przyszedł. Słyszałem, jak coś mówił dopiero, Jezu, ale strasznie blisko. Poszedł od razu. Nie wiem, te skillchecki są takie łatwe, a D J je psuje, ja nie wiem jakim cudem. Dobra, łatwo.
dziewięćdziesiąt trzy procent.
Yep. Easy. Już chyba zdążymy do końca. Już teraz nie, nie mamy co naprawiać chyba. dziewięć dziewięć. Idzie do mnie. Przyszedł, rozwala mi, musisz naprawić. Poszedł od razu.
No.
Poszedł od razu, uważaj. O, dobra, easy. Ty, ciemno tu jest. Ja nic nie widzę. Mamy dwadzieścia pięć sekund, szybko, gdzie jest wyjście? Pamiętasz, gdzie jest wyjście? Ja nie pamiętam.
Nie.
Ja nie pamiętam. O kuźwa. Chyba wiem. Chyba wiem.
Nie tędy.
Chyba wiem. Ale chyba nie zdążę. Dobra, jestem na wyjściu. Dobra, jest. Easy. Jestem. Dawaj, D J, błagam! Błagam!
Where's exit? Where's exit?
No i dupa. No nie! Złapał cię?
Ta.
O. I've been with you all the whole time. Ja mam jakiegoś gościa. Kraty się zamknęły. Pamiętasz te kraty, co na początku się otworzyły?
Nie?
No jak zjechaliśmy windą, to się drzwi otworzyły i całe kraty. Don't save him. Don't save him. Eee! O nie!
Co?
Jestem debilem. Shapeshiftera ze sobą zabrałem.
Co?
No bo przyszedł do mnie, go kraty się zamknęły i przyszedł jakiś gościu i mówił, że cały czas z nami to, w, tym, w tej kopalni był. I miałem do wyboru albo go uratować, albo nie. I chciałem kliknąć, żeby go nie ratować, ale czas się skończył.
Nie zdążyłeś.
Czas się skończył i postanowili, że jednak go wezmą. Fajnie. No to fajnie, wziąłem ze sobą intrudera. <laughs> No dobra, no to by było na tyle. Jakoś nam się udało to zrobić. Niestety, niestety wziąłem go ze sobą. Jest mi bardzo z tych.
Niestety pogubiłem drogi.
No ja na szczęście miałem praktycznie jeden skręt i już miałem prosto. Znaczy tylko jedną drogę. Więc na szczęście tyle. Udało mi się. Jest git. I to by było na tyle. My się z wami żegnamy. Nie.
Cześć.